Jesteśmy w sercu Żoliborza Oficerskiego przy ulicy Śmiałej, zbudowanej na dawnych carskich fortyfikacjach. Kiedyś mieszkali tu przedwojenni oficerowie Wojska Polskiego, a po wojnie artyści i filmowcy. Niektóre z tych willi powstały z cegieł ocalałych z ruin Warszawy.
Ulica Wieniawskiego powstała w latach dwudziestych jako część kolonii urzędniczej. Najpiękniejsza warszawska ulica, spokojna, zielona, pełna białych domów z czerwonymi dachami. Tutaj każdy dom jest inny, ale wszystkie grają tę samą melodię prostoty i harmonii.
Pierwsze domy budowano tu w duchu polskości w stylu dworkowym. Białe elewacje, czerwone dachy, ganki z kolumnami. To nie był przypadek, to był manifest. Tu miała być spokojna, odrodzona polska codzienność.
Żoliborz to też jeden z pierwszych w Polsce przykładów tak zwanego miasta ogrodu. Projektowali go wybitni polscy architekci modernizmu. Osiedla Żoliborz oficerski, Dziennikarski i Urzędniczy zostały stworzone z myślą o harmonii, spokoju i jakości życia.
Charakterystyczny żoliborski modernizm z małymi wspólnymi ogródkami do dziś uznawany jest za wzór dobrej urbanistyki. Tu wszystko zaprojektowane jest tak, by ludzie się spotykali. Dlatego nikt nie chce się stąd wyprowadzać. I dlatego nieruchomości tutaj są tak drogie. Na Żoliborzu kupujesz coś, czego nie da się zmierzyć. Spokój, zapach lip i codzienność, która ma swój stały rytm.
Żoliborskie ulice i skwery zdobią szlachetne drzewa. Skomentuj klon, a dostaniesz od nas listę perełek żoliborskiej architektury.